Dzień dobry, nazywam się Dominika Loranc, jestem studentką drugiego roku matematyki z informatyką i chciałam Państwu zaprezentować Kolegium Nauczycielskie w Bielsku-Białej. Kolegium proponuje studia na następujących kierunkach. Pedagogika opiekuńczo-resocjalizacyjna, zintegrowana edukacja wczesnoszkolna i edukacja przedszkolna, język polski z informacją naukową i bibliotekoznawstwem oraz matematyka z informatyką. Nasze kolegium mieści się w dwóch budynkach. Oto pierwszy z nich przy ulicy Krakowskiej oraz drugi wraz z halą sportową przy ulicy Legionów. Niewątpliwie naszą wielką zaletą jest nasz sprzęt audiowizualny. Posiadamy dwie aule po 110 miejsc każda, wyposażone m.in. w dotykowe centra sterowania multimediami, bezprzewodowy system tłumaczeń symultatywnych oraz bezprzewodowy internet. Biblioteka Kolegium to wypożyczalnia i dwie czytelnie. Posiadamy ponad 50 tysięcy pozycji, w tym ponad 70 tytułów specjalistycznych periodyków, a nasze zbiory corocznie zwiększają się o kolejne 5 tysięcy. Kolegium to nie tylko standardowe zajęcia. Jesteśmy organizatorem corocznego festynu O Uśmiech Dziecka na rzecz dzieci niepełnosprawnych. Do użytku studentów jest również dom studenta, w którym znajdują się pokoje jedno-, dwu- i trzyosobowe połączone w dziewięcioosobowe segmenty wraz ze wspólną kuchnią i łazienką, w pełni przystosowane, jak i całe kolegium dla osób niepełnosprawnych. Kolegium organizuje co roku wspólnie z Ministerstwem Edukacji Narodowej i Centralnym Ośrodkiem Doskonalenia Nauczycieli Ogólnopolską Konferencję Dydaktyków E-kształcenie i Doskonalenie Nauczycieli Nowe Standardy. A także inne konferencje. Warto tu wymienić m.in. Forum Kultury Języka Polskiego, Pogranicza Galicji i Granice Tolerancji a Wolność Człowieka. Ostatnio zakupiliśmy pracownię netbooków. Wspieramy merytorycznie szkoły, które już dawno pożegnały się ze swoimi papierowymi, tradycyjnymi książkami i szafkami, a wszyscy uczniowie posiadają osobiste netbooki. Oto taki netbook, a oto szafka z tymi netbookami. No i mój kolega od klasa w dół, Piotr Szagor. Jesteśmy również w Second Life'ie.
A jeżeli chcecie Państwo dowiedzieć się czegoś więcej o naszym kolegium, zapraszamy na nasz portal.